Czołem widzowie, dziś film z miejscowości Łochów. Jak tylko wyleczę małą kontuzję nogi, której nabawiłem się podczas pracy przy drzewie na opał, to ruszamy dalej do Żyrardowa, bo na fejsie dałem posta, że jak będzie czterysta lajków, to nagram kebaba z, uwaga, truskawkami i wbiliście ponad dwa razy tyle. Nagram tego kepsa z truskawkami, a przy okazji to, co będzie polecane najczęściej, ale o tym kiedy indziej, bo dziś mamy materiał z kebaba o nazwie Ajmer w Łochowie właśnie. Ktoś mi ostatnio pisał, żeby sprawdzić lokal w Tłuszczu, bo powstał nowy punkt, a tak się składa, że ja to znam, bo mam bliżej w Łochowie. Byłem pojeździć sobie rowerem w tym miasteczku, to przy okazji mówię, chrąpnę sobie bułkę z kurczakiem i sosami mieszanymi za dwadzieścia dwa złote. Czas oczekiwania to dziesięć minut i powiem wam, że teraz jak byłem, to kolejka była spora. Zazwyczaj to świadczy o jakości miejsca, ale Ajmer, powiem wam już przedpremierowo, przedpremierowo, że to nic takiego. Średniaczek w skali krajowej, ale dla niektórych to już dużo, bo nie ma po prostu większej, lepszej perspektywy. Odebrane całość gorąca, ale minus, że mięso z mikrofali, bo widziałem, jak nakładali. Niemniej jednak zalane sosem to nie było czuć tej mikrofali, ale tego sosu za dużo, szczególnie z początku. Na plus to to, że w mieszanym wyczuwalna była nuta ostrości, a ten drugi biały był słodki. Bułka trochę twarda, ale nie raniła podniebienia, mięso kurczak kula, ale też nie najtańsza, warzywa zimne i to e, przewaga bułki nad kepsami w placku, bo nie opiekają surówek w środku i nie robi się gorąca pulpa. No i co? Poziom średni zachowany, e, tak jak mówię, wielkościowo spory, ale kosztował też niemało, bo dwadzieścia dwa złote. I z tego co pamiętam, to najmniejszy wariant bułki, ale mogę się mylić. W konkurencyjnej Ankarze w Małkini za dwadzieścia jest większy, a dla mnie Ankara i Ajmer to dwa bliźniacze lokale, lokale, dwie bliźniacze firmy, bo nawet menu mają bardzo podobne wizualnie. No i co, zjadłem i pojadłem, ale tak jak mówię, średniak na ocenę cztery i pół na dziesięć, bo mały minus za mięso z mikrofali. Pozdro!